Mango, w tym filmie będziemy nagrywać film na, na, Hagi, na Huggy Wuggym.
Hagi Wagi.
Jeżeli chcecie oglądać cały film, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To będzie więcej Huggy Wuggy i horrorów i strachu.
Tutaj.
Dobra, my już wchodzimy do gry Huggy Wuggy.
Nie ma gdzie wyjść.
Leave, leave, leave.
To to do trzech.
Nie, bo, nie, czekamy po prostu, chodź. Zaraz ona wyjdzie. No wychodź, babo. Okej, Janek, szybko!
Wy... Nie.
Dobra, czekamy jeszcze jedną rundkę.
Oj, teraz.
Teraz. Kurczę, jeszcze nie, bo jeszcze... Dobra, teraz. Podskocz, jeżeli chcesz wejść.
Ne, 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 ne.
My tutaj weszliśmy, byliśmy pierwsi.
Pierwsi, pierwsi.
Tutaj będzie, będzie bardzo strasznie, dlatego uważajcie.
Uważajcie i dajcie łapki w górę, żebyśmy przeżyli różne filmy.
Tak, i tam pokażę wam, kto tam będzie.
Hagi Wagi!
Huggy Wuggy, ha, o, okej.
I już, już właśnie zaczęliśmy.
Okay.
Chapter one.
To będzie chapter pierwszy. Um, tak, to będzie chapter pierwszy.
Chapter one.
Tutaj też będzie strasznie. Chapter dwa też możemy nagrać. Ja tą grę dwa razy wygrałem, kurczę. Tutaj.
A flower.
Patrzcie. Dwa razy tą grę wygrałem. A Flower.
A ja zero, bo ciągle, mi, bo ciągle wpadałem w pułapkę.
Nie, Janek ciągle w wentach wchodzi w takie coś, w taką pułapkę, co ja też chodzę czasami. I tam umieramy, bo Huggy Wuggy już jest za nami i nas zjada.
Ja już się dołączyłem.
Dobra, poczekasz chwilę? Dobra, jestem. Może lag mi się za... Znaczy, wolałbym, aby było... Ma, masz już klucz?
Teraz mam.
Tutaj je, tak, gra jest łatwiejsza od prawdziwej gry Huggy Wuggy. Welcome. I tutaj nie ma czegoś takiego, że wkłada się kasetę i tutaj ci coś takiego idzie, bo to jest na Robloxie. Na Robloxie darmowa gra nazywa się Huggy Wuggy. Huggy Wuggy napiszcie i tam flops, flopsy plo, po, Playtime chyba, tak to się nazywało.
Ty mi mówisz, jaki jest.
cztery dwa dziewięć jeden.
Nie, ja, mu- ja, Mati, ty mi.
Ja, ja zapamiętam.
Jaki był?
cztery dwa dziewięć jeden.
Cztery. Ja byłem.
Bierz tego arma, a ja już idę. Ku.
Masz?
Tak.
I tutaj be, państwo, jak państwo wiecie, to tutaj będzie Huggy Wuggy.
Patrzcie, patrzcie. Teraz Huggy Wuggy, moja ulubiona zabawka.
Hugi! Bierzemy klucz. Mam.
Ugh. Masz? Ja mam. Okej, już nie mam. Umiesz to match the colors?
No, chyba to zrobię.
Chyba to tutaj było, bo nie tam. I tu. Albo jeszcze tutaj trzeba było coś takiego. Nie da się.
Krew, nie, nie boję się.
Ty, Janek, powinieneś się tej gry bać dopiero już pod koniec.
Ale możesz dzisiaj ty dawać łapkę, nie znaczy zabawkę?
Nie, ja nie daję zabawki, bo się boję.
Bo, bo się boisz.
Nie, nie tylko, że się... Czemu to nie chce działać? O. Nie, dobra, już mi się odwiesiło.
Ja patrzę, czy nadal jest Huggy. A tak.
Pyk. Kurde. Ale brzmi na, brzmi na polu.
No tak. A jak, a jak, a jak burza nam to przeszkodzi, to właśnie nie.
To nagramy film kiedy indziej.
Okej.
Może z Poppy Playtime'u.
Ja bym chciał, żeby już było chapter two.
No jest chapter dwa, nawet chapter trzy za niedługo będzie.
Uuu, to się cieszę.
Chapter dwa jest bardziej straszny, tylko wam tutaj...
Chapter two.
Co jest? Czekaj, wszystko?
Mat kolor.
Dobra. Pyk. Pyk.
Kolor to
Czy nie wiem, co zrobić teraz. Czy by to tutaj... To... Pyk. Nie, chyba źle tak to robimy. Czekajcie, tutaj zrobimy od razu pyk. Pyk. I pyk. To tutaj nam się nie zgadza coś, bo to musi być tą drogą. To poczekajcie.
Nie otworzę.
O, o! Dobra, zrobione, Janek. Nie, jeszcze to i tamto.
I od razu Huggy Wuggy zniknie.
Janek, nie zdradzaj widzom, bo wtedy...
Sorry.
No, dobra.
Okej, moja kuchnia.
Widzieliście? Zniknął od razu. Był i zniknął.
A tutaj, be-, a tutaj wam nie powiem, co będzie, ale to będzie fajne.
Tak, Boże, stresuję się trochę.
Nie musicie się bać.
Zamknięte.
Huggy wuggy.
Hagi ma lagi. Hagi nie ma lagów. Teraz szybko, szybko. Kurczę, strasznie. Ja nie,
Tutaj musimy znaleźć baterię.
nie wiem, czy nie nagramy ciąg dalszego tego filmu. Czy nagramy od razu dzisiaj wszystko.
Ja już mam czerwoną.
Bo dzisiaj jest burza, to nie wiem.
Ja już mam czerwoną.
Zobaczymy, jak będzie szło. Jeżeli, jeżeli przetrwamy, jeżeli umrzemy, bo tutaj nie ma takiego odradzania, że czerwoną masz, jak ją zdobyłeś?
Normalnie, dałem łapkę.
Dobra, już.
Teraz idę do niebieskiej.
Ja wszystkie mam już, czyli to...
Masz niebieską?
No mam niebieską, zieloną i orange, czyli pomarańczową.
A zieloną? Ta zieloną?
Ja wszystkie mam.
To już ja daję. Fajna będzie. Teraz będzie fajnie. Jeśli to będzie otworzy.
Jakim cudem to idzie, jak to... E, E. Mamy E, E to jest blue, red, arm.
Już. Ja tak sam to zrobię.
Dobra. Ej, mi tu, nam tutaj przybył, no ten, ten nie można wchodzić.
Ale my wejdziemy.
No tak, my nie posłuchamy. A to chyba od tamtej było strony.
Ale wchodzi, ja, ja wejdę. O.
Poczekaj.
Ej!
Kurczę. Nie, ja to źle zrobiłem. Nie, my to źle zrobiliśmy, poczekaj. Ten zjazd. Pyk. Nie, poczekaj, bo tu nie zahaczył.
I teraz to będzie fajne.
Coś.
Bardzo widzę. To będzie fajne.
Gdybyś to zrobił.
Dobrze, że tutaj dopiero nie ma Huggy'ego. Jakby co, to w eventach to możecie się bać. Nie, nie zakazuję wam.
Nie świeć.
Kurczę, no co jest? Czy to ja trzymam, czy to ty trzymasz?
Jej ty.
No to Janek, teraz przyjdź tam i zapal tą, tą lampę. To, no, daj tam łapkę po prostu. Może tak zrobimy. Nie, to, to jest dziwne, to jest bardzo dziwne. I to na żaden sposób nie działa. Czekajcie. Nie, nie. Janek, może to, może to ty musisz zrobić. Ale to mi w ogóle nie zahacza i to powinno świecić, a nie świeci.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Nie mogę, ale mi to się za...
A zrobiłeś już?
Kurczę, co się stało jeszcze raz to? Ej, jak to mnie podciągnie, to, to wiem. O, o, okej. Strasznie brzmi. Grzmi. Nie. Pyk.
Ale szkoda, że, że będzie burza.
No, udało mi się w końcu. Tak długo to było.
Nie, jeszcze to! Patrz, które!
No wiem, teraz to następne.
Tam gdzie jest.
Ty już nad tym myślałeś? Ja to szybko zrobię, bo teraz na, że jest na sprincie.
Nie wiem, i teraz muszę ci się bać.
Nie, nie trzeba.
Tak.
Jedziemy na taśmie. Ja nic nie steruję, patrzcie, ręce mam, dobra. Jasiek sterował. Dobra, jesteśmy. Ja idę na...
Ale powiem
Janek, ty zostań na dole, bo ty się często zabijasz tutaj. A gdy umrzesz, to już nie ma odrodzenia.
no tak. Tylko, tylko którzy mają robuxy.
No tak, a my mamy zero.
Mati, ja ci...
Czy ty tam dałeś łapkę, czy widziałam rękę Huggy Wuggy'ego? Powiedz prawdę, Janek.
To byłem ja. Patrz na to. I patrz na to. Zaczekaj. Szybko biegnij. Bo zaraz to zrobię.
Boże, ja się teraz tak boję. Janek, nie oddalaj tego, bo jeszcze się zabiję. A ja nie chcę być martwy dzisiaj.
Dobra.
Skończyłeś?
Jeszcze tutaj zostało.
Dlaczego muszę znowu dać łapkę?
Jak tu łapkę?
Nie znaczy zabawkę.
Łapkę, zabawkę. Dlatego musisz dać zabawkę, dlatego, bo zawsze dajesz zabawkę.
Bo się boisz.
No też. Ale nie krytykuj tego. I nie mów tego, że się...
Szkoda, a czy w drugiej, Mati, czy w drugiej części będzie Mommy Long Legs?
Tak, mamy long legs. Jeszcze tutaj to... Kurczę. Nie, nie. Ja bym zginął, ja bym zginął. Widzieliście, widzowie? To się postawiło w końcu? Dziwne to jest. Się nie postawia w ogóle. Boże. Nie, nie wiem. Chyba muszę to dać pyk. Teraz tak. Tak. I tak. Nie, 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 nie. To musi być złapane. Pyk. To się złapało? O.
Teraz, teraz musi...
Do, dobra, za, zacznij już robić zabaweczkę.
Teraz, teraz będziecie się już bać, widzowie.
No teraz to...
Możecie się już za...
Teraz to już się horror zaczyna niestety. O kurczę.
Pierwsze zrobiłem, drugie i trzecie. Już się robi zabawka.
Teraz się strasznie boję, ale Janek, ty przechodzisz na wentach tak, jak ja ci mówię.
Już się widzowie robią zabawkę.
Tutaj jest jakiś przycisk. Nie działa. Tak, o Boże, tak, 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 dobra, dobra, tak, tutaj się robi zabawkę, dobra, tak. Przeczytałam całe.
Bardzo grzmi.
Bardzo grzmi.
Może nam się nawet spalić.
No. Czekaj. Janek, odliczaj, ile jest od burzy, ile od burzy jest.
Okej.
Zapamiętam. Janek, stań, nie ruszaj się. Muszę zapamiętać twoje ciało. Masz takie okulary, co ja kiedyś miałem. Okej.
Okay. Już się robi, widzowie.
Co to będzie? Co to będzie?
Słonik.
To króliś.
No, ja go zabiorę. Ty możesz dać.
Dobra, wkładaj. Dobra, ja już to zrobię. Ja chcę, ja ryzykuję. Ale Janek, czekaj na mnie, dopóki ja nie będę.
Hmm. Uciekaj!
Właśnie! Huggy. Zamknęło się. A! Boże, Boże. Jejku! Rany, rany, Jaśki się boję, ja się cykam.
Ja już teraz i zjadł.
Jaśka zjadł, Janka zjadł, Janek.
Ale nie wpadłem w pułapkę. A, a za to się... O, on ciebie zje.
Zjadł! Boże!
Nie udało nam się, widzowie.
Jezus. Widzowie, nie udało nam się, jesteśmy martwi. Wpadłem w pułapkę.
Nie mamy gdzie Hagiego.
Nie mam robuxów niestety, nie mam aby... A, czekaj.
No to damy się...
Darmowe? Nie.
No to...
czterdzieści robuxów, widzowie.
Dajcie pięć tysięcy łapek w górę.
Dobra, widzowie. Zostawcie pięć tysięcy łapeczek w górę.
I, i wtedy to może, to, to wtedy mo, może przejdziemy tą grę.
To może przestanę się tak bać. No ja już tą grę dwa razy przeszłem.
Ale zapomnieliśmy. No to już.
Dobra, widzowie, no to nara. Nagramy, nagramy ciąg dalszy tego filmu kiedyś, kiedy przeżyjemy.
Pa, pa!
Pa!